Halo. O Boże, jaką maskę dostałem. To co, już nagrywasz? Ale dostałem maskę, Bartek. 200 pancerza mi dodaje. 2000, sorry. To dla mnie jest dużo. Może jakie mam słabe klejnoty. Bartek już tam pisze pewnie. Po co twoja babcia mnie woła? Nie. <laughs> O Boże, twoja babcia jest śmieszna. O Boże, ja muszę walczyć 149 poziom. Ale ja muszę walczyć, a dla mnie to jest mocne, bo wiesz, jakie oni mają ulepszenia, nie? I muszę grać na samych magów, a wojowników ja już prawie nie spotykam. To na lochach chyba ekspię. Co, Bartek, tam nagrywasz pewnie, nie? Na pewno. Nie, nigdy na razie nie atakuje. A ty będziesz... A będziesz wywalał Adiego z tego? Z tego? Drużyny? A ja jestem słabszy od niego. No. O Boże. Dobrze, że ja tak jeszcze nie mam. Napiszę, jak ja się nazywałem? Ale jak ja się nazywałem? Mati? Matixon. O Boże, jest te 5000 któryś. Jak ty się nazywasz? Jak?
S, C, A, U, T, Y. Z małych czy z dużych? Ej, mi ciągle pisze, że nie ma takiego gracza. Aha, jesteś 1600 któryś. O Boże, ten pierwszy lew. Ten pierwszy w topce, jaki on ma itemy. O Boże, pierwszy w topce, zgadnij, kim jest, wojownikiem. A drugi jest? A no ten drugi, nie. Ten drugi jest... O Boże. Ej, dużo jest wojowników w takich topce. Magów mało jest. Czekaj, które to jest? Aha, no mam je na szóstym. Na razie. Kurde, ja dopiero w karczmie mogę jutro zacząć. Albo dobra. A tak ogólnie, co mam ulepszać do walki? Co mam ulepszać obrażenia? Tylko. Wytrzymałość to mam już milion tego. Mam 1 600 HP-ków na razie. A nie mam mniej. O Boże, nie, ja na razie nic nie ulepszam. Ja sobie chyba, nie wiem, czy walczyć w lochach. A ja Barteka zrobić sobie drugie konto? A przy ty masz, a ja nie mam.
A Adi? Serio? Bartek, co mamy tak mało? Bartek, co mamy tak mało grzybów w skarbcu? Przecież mamy tylko tego 55. Mam tylko 55 grzybów. Nie. No. W gildii mamy mało. A złoty... A ile ty... A ty za misję ile dostajesz złotych monet? Dobra, już mamy 123 tego, grzyby. A to pewnie jest jedno ulepszenie. Nie wiem, czy ja po prostu zobaczę, czy się da twierdzy ulepszyć. Ja zobaczę. Jak nie, to nie. Ale co? Mam siły 3000, o Boże. Ile masz siły? O Boże, zostałem trzy razy lepszą klatą. No. Wreszcie przeszedłem! Bartek, przeszedłem toksyczne drzewo. Ale wiesz, bo ja gram mało na lochach i mam... Bartek, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bartek, mam 6 lochów przejętych. Ty masz prawie wszystkie.
Ale. No, sam to ja też. Ale ja mam dużo na przykład tam, gdzie jest strumień lawy, strumienie lawy, to mam już 10 na 10. A które to jest?